E, Ania, dzięki, że zgodziliście się nas odwiedzić w Całkiem Fajnych Terapeutach. E, I, i, I tym bardziej jest nam miło, że po pierwsze zabawa z dziećmi się udała, a po drugie od wielu, wielu lat wydaje nam się, że, że praktycznie rzecz biorąc mamy takie, takie bardzo podobne podejście do, do tego, co robimy. I naszymi, naszymi podopiecznymi są dzieciaki, a i to, co chcemy im zaproponować, tak samo jak wy, to, to jest przede wszystkim zabawa, a potem długo, długo nic i potem cała reszta. Czyli nauka, ewentualnie terapia, no i z, z tym całym bagażem, który, który trzeba wypełnić od samego początku życia małego dziecka, czyli wszystkie jego zmysły, wzrok, dotyk, słuch, e, wszystkie inne zmysły, które są niesłychanie istotne dla całości rozwoju małego dziecka. Wydaje mi się, że, że to, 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 to fajnie zagrało razem.
Ja też bardzo dziękuję, że wreszcie po tylu latach takiej współpracy na różnych eventach i w różnych wydarzeniach, programach, e, tak, tak, już w wieloletniej współpracy udało nam się wreszcie spotkać w takim wspólnym mianowniku e, i faktycznie pokazać, e, że e, mamy jeden cel, przede wszystkim wspierać rozwój dziecka na wielu polach, zadbać w swobodnej zabawie dzieci o to, żeby one się uczyły, przyswajały coś, co kiedyś im się przyda w przyszłości, bo poznając kolory, kodując i z ich wykorzystaniem, tak naprawdę nauczą się opisywać otaczający nasz świat.
Musiała to wypomnieć, tak? Mhm. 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 Mhm.
Nauczą się myślenia krytycznego, tworząc rytmy, popełniając błędy i je naturalnie naprawiając i przede wszystkim mając przy tym wszystkim swobodę w eksplorowaniu i odkrywaniu świata. A że przy okazji udaje nam się, o i samego siebie przede wszystkim, a że trochę przy tym udaje nam się ugryźć takich umiejętności jak koordynacja wzrokowo-ruchowa, precyzja ruchu, chwyt pęsetkowy, wspieranie motoryki małej i dużej, co jest teraz bardzo ważne w rozwoju dziecka.
Świata i trochę samego siebie, nie? Mhm.
No to jest ta wartość dodana. Oczywiście warto tutaj wspomnieć o tym słuchu, o słuchu fonematycznym, o tej pamięci słuchowej, o koncentracji uwagi i skupieniu na wykonywanym zadaniu i tych aktywnościach, które tak naprawdę są bardzo łatwe i są takimi propozycjami, gdzie każdy rodzic może w domu z własnym dzieckiem właśnie takie umiejętności wspierać i rozwijać.
Mhm.
Chyba się, Pawle, zgodzisz.
To jest oczywiste. Bardzo często się mówi, że małe dziecko jest to, to jest takie małe, omnipotencjalne zwierzę, które mm, słyszy skórą, widzi uszami, e, smakuje oczami e, i, i, i tak jakby te wszystkie zmysły, znaczy jak ktoś bardzo chce, może to wszystko porozdzielać i zbadać wzrok, zbadać słuch i tak dalej, tylko to nigdy nie idzie, to, to wszystko idzie w parze. E, I póki się da, bardzo często zwracamy uwagę na to, że e, tak jakby, ja często unikam słowa stymulacja albo terapia, tak? Bo tym pierwszym, pierwszym etapem jest rozpoznanie dziecka w walce. Bardzo często o tym mówimy i tutaj akurat Alilo daje nam bardzo dużo, dużo narzędzi. Przede wszystkim, żeby poznać e, zakres potrzeb dziecka i e, te, ten jego potencjał, tak? Dwa, zakres zainteresowania, czyli bo nam się może wydawać, że według określonych norm dziecko w tym i w tym wieku z dokładnością co do półtora, dwóch miesięcy, co jest w ogóle absurdem, powinno wykonywać to i to w takim i takim, na takim i takim poziomie. Tym bardziej, tym, tymczasem to, to jest oczywista oczywistość. Okazuje się, że te widełki rozwojowe, jeżeli jeszcze są, są bardzo szerokie, to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, jeżeli dodamy do tego charakterystykę środowiska, w którym się dziecko rozwija. Dwa, reaktywność, sposób przetwarzania informacji i tak dalej, i tak dalej. Rodzaj doświadczeń, z którymi to dziecko miało do, do czynienia, to bardzo często łapiemy się na tym, że w takiej praktyce e, nauczania czy w praktyce terapeutycznej e, tak jakby zapominamy o tym, żeby najpierw rozpoznać, jaka jest przestrzeń zainteresowania dziecka, jakie są jego mechanizmy przetwarzania informacji, e, jaki jest zakres jego możliwości. W to musimy włączyć jeszcze ewentualne ograniczenia, co do których przypuszczamy, że mogą być i tak dalej, i tak dalej. I z tego się tworzy taki, taki model e, pruskiej szkoły oficerów, w której to dziecko kompletnie się nie, nie odnajduje. Natomiast tutaj, tak jak prowadzimy zajęcia i warsztaty z Alilo, jesteśmy w stanie tak jakby wessać dziecko w, w taki rodzaj zabawy, która w bardzo szybki sposób pokazuje nam właśnie te wszystkie elementy, które stanowią ta, taką esencjonalną bazę jego, jego rozwoju. Bardzo często spotykamy się z tym, że za szybko, zbyt szybko i zbyt W taki poprawny metodycznie sposób próbujemy badać dzieci, rozpoznawać ich potencjalne deficyty. Tymczasem e, okazuje się, że, że mamy do czynienia z dzieckiem, które po prostu z danym, z daną przestrzenią zabawy jeszcze nigdy nie miał do czynienia. W związku z tym to jest tak, jakbyśmy chcieli, nie wiem, po jednym semestrze języka kanton, kantońskiego wysłać ciebie do Chin, do Pekinu albo do Szanghaju, żebyś negocjowała zakup ciężarówek z przyczepami. Tak? To po prostu nie dasz rady, dlatego że po prostu nie masz odpowiednich zasobów, nie masz odpowiednich doświadczeń i nie masz odpowiednich narzędzi. I to, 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 to jest ten start, na którym bardzo często już zaczynamy sobie łamać zęby, a przy okazji trochę mieszać w głowie dzieciom i, i zbyt natarczywie doszukiwać się w nich jakichś deficytów, zamiast właśnie spróbować rozbuchać ich zabawę, przez tą zabawę poprzemycać, dzięki tej zabawie poprzemycać pewne elementy, które już pokazują nam, czego dziecko na tym etapie potrzebuje, ok? A i ewentualnie druga rzecz, przemycić te elementy nauczania, w naszym przypadku terapii, które mogą w jakiś tam sposób pomóc temu dziecku e, rozwijać swój potencjał. Zastanowiłem się, dlatego że bardzo szybko i bardzo często jest tak, że my mówimy, to dziecko ma taki i taki deficyt, musimy go wyrównać. Trata tata srutu tutu. Ok? Skąd my wiemy po piętnastu, dwudziestu, nie wiem, minutach, po dwóch godzinach zajęć z dzieckiem, że ono ma takie, a nie inne deficyty, nie zgłębiwszy wcześniej całego tego e, tła, w którym dziecko od samego początku się rozwijało. Bardzo, bardzo, bardzo... To jest taki śliski temat i śliska, śliska przestrzeń, zarówno dla pedagogów, jak i dla terapeutów, e, którą można, tam długo mówimy na ten temat, ale można bardzo zgrabnie ograniczyć do jednego e, zdania. Nie śpieszmy się z rozpoznawaniem różnych zaburzeń u dzieci, dopóki nie damy im wystarczająco dużo doświadczeń E, oczywiście w sposób adekwatny do ich możliwości przetwarzania tych doświadczeń, tak żeby mogły pokazać się z tej najlepszej, najlepszej strony.
No tak mam wrażenie, że podałeś taki idealny przepis <laughs> na idealne rozwojowo dziecko, ale masz rację, bardzo często spotykamy się z takim zaszufladkowaniem dziecka i doszukiwaniem się na siłę pewnych u niego trudności, zamiast spojrzeć, wejrzeć w niego tak naprawdę, w jego potencjał i dać mu tą przestrzeń do rozwoju, bo niejednokrotnie ten rozwój nie przebiega harmonijnie, w zależności od tego też, co ma zaproponowane i jak ma to zaproponowane.
Mhm. Mhm. Mhm.
Czyli tak reasumując, nie wszystko dla wszystkich, nie wszystko w tym samym czasie i na pewno nie tak samo, bo każde dziecko jest indywidualnością. My o tym mówimy. Ja mam wrażenie, że to też są takie szyldy, ale później wszystko równo pod jedną linię ucinamy, tak?
Tak. Mhm.
I pierwsze co, to ja bardzo neguję, kiedy my w dziecku staramy się przede wszystkim do, znaleźć tych, te słabe strony, zamiast poszukać tych mocnych i na tej bazie, na bazie zrobienia różnego rodzaju, ja nie, nie mówię testów, diagnoz i, i różnych takich rzeczy, zabaw, znaleźć tą przestrzeń inteligencji, w której to dziecko się porusza.
Mocnych. Budować dopiero. Mhm.
Każdy z nas się rodzi z zasobem pewnych inteligencji.
Mhm.
Możemy, pracując na tych mocnych stronach, wyrównać te, które gdzieś tam nam jeszcze przysłowiowo kuleją i na ich bazie nadbudować jakąś aktywność.
Mhm. Mhm. Mhm.
I, i bardzo się cieszę, że my o tym mówimy i dajemy też świadomość pedagogom, specjalistom, terapeutom, ale przede wszystkim też rodzicom, żeby oni w pewnych momentach po prostu odpuścili swoim dzieciom i dali im możliwość do tego, żeby swobodnie się bawiły.
Mhm. Mhm. Mhm.
Bo ja w przedszkolu często spotykam się, czy na terapii, z taką informacją, że przecież on się tutaj cały dzień bawi.
Mhm.
Niestety to jest ten kanał, dzięki któremu on zdobywa wiedzę o otaczającym go świecie i to, o czym powiedziałeś, i poznaje samego siebie, swoje ograniczenia, bo już ten mały dzieciak wie, jakie ma ograniczenia i co mu tak przysłowiowo nie leży, tak?
Mhm. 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 Mhm.
Więc w naszych zabawach dzieci mają całkowitą dowolność. My podążamy za dzieckiem i to jest też rewelacja, obserwujemy je. Wielokrotnie mówimy o tym, że nie wiesz, co zrobić z dzieckiem, z zabawką, daj ją dziecku. Ono zaraz ci pokaże, co z nią zrobić, jak ją wykorzystać, a my tylko czasami obserwujmy, bo chcemy zrobić za dziecko, bo szybciej, bo łatwiej.
Mhm. Mhm. Bo tak powinno być.
Nie, bo tak powinno być, bo nie mamy czasu.
Mhm.
Właśnie ten czas, moi drodzy, jest bardzo ważny, bo jakby brak czasu, brak czasu na prawidłowe relacje, na to, żeby rodzic pobawił się z dzieckiem, ale nawet żeby nauczyciel poświęcił temu dziecku, każdemu, które wchodzi do sali, te kilka minut.
Mhm. Mhm. Mhm.
Dlaczego one są reaktywne? Dlaczego one mają trudności?
Mhm.
One nie są z natury nastawione na to, żeby nam gdzieś tam przeszkadzać.
Mhm.
One szukają w ten sposób naszej uwagi, więc jeżeli my zaspokoimy ich potrzeby, to będziemy mieć dzieci całkowicie nakierowane na współpracę z nami. Bo każde dziecko tak chce, prawda?
Do, dokładnie, tylko to jest, to, to jest coś takiego, z czym musimy się zgodzić. E, I, i, i bardzo mi przykro, bo to jest rzeźnia dla rodziców i dla pedagogów i dla, i dla terapeutów, bo nie wiem, przypuśćmy, jeżeli mówimy o kreatywności dziecka, ja dostaję pianę na ustach, jak słyszę o kreatywnej zabawce.
Hmm.
Tak? Dziecko jest kreatywne, a zabawka jest narzędziem tylko i wyłącznie.
Narzędziem, tak.
E, zapominamy też, że, że pierwszą zabawką to są te wszystkie doświadczenia czuciowe, zmysłowe, ruchowe, a w bezpośredniej relacji z ciałem rodzica, e, bo, bo, bo tego, e, tego jest coraz mniej, mamy takie, takie wrażenie. To wszystko jest takie na odległość, w określonych godzinach, szybkie i tak dalej, i tak dalej.
Szybkie.
No już pomijam żłobki i przedszkola, kiedy jedno dziecko zbliża się do drugiego, przepraszam bardzo, i zaczyna je tam obłapiać, to wszyscy myślą, o nie życzę sobie, żeby pani dziecko dotykało mojego dziecka i tak dalej, i tak dalej, bo ma trąbę na przykład, tak? Albo ma rude włosy, wszystko mi jedno. Ale, ale ta bliskość, to czucie, ten dotyk, to, to jest podstawa a przede wszystkim komunikacji międzyludzkiej. Głos to jest pikuś mały, ale mimika twarzy, dotyk, bliskość, zapach, tego typu takie, takie wyrażenie bardzo bliskiej obecności innej osoby w przestrzeni. Te, te wszystkie rzeczy są niesłychanie ważne dla rozwoju przede wszystkim intelektualnego, społecznego, a potem ruchowego małego dziecka. Tego jest coraz, coraz mniej. A od samego początku mm, tak jakby może dlatego, że, że jest mniej zabawy w, w rowach melioracyjnych, szuwarach i krzaczorach, ale, ale tego, tego czucia siebie nawzajem e, dzieciaki bardzo potrzebują od samego początku i, i takie kitłaszenie się rano z rodzicem to, to tak naprawdę e, to, to jest podstawa e, do tego, że wasze dziecko kiedyś zostanie super profesorem nadzwyczajnym, który na dodatek do swojego mikrobiologicznego laboratorium będzie zasuwał dwadzieścia pięć kilometrów na rolkach. Tak? To, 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 to jest, to jest baza. To um, yy, te, o tych wszystkich rzeczach zapominamy.
E, I mm, bardzo często jak rozmawiamy z rodzicami, y, sprowadzamy to do jednej opowieści. Zawsze opowiadam, że będziemy wtedy ściemniali. Tak, że jeżeli przy, przypuśćmy e, zakres, potencjał e, różnych umiejętności, zdolności, gotowości do, do kontaktów, do zabawy u jednego dziecka jest taki, ok? U innego dziecka jest trochę taki, a u innego dziecka jest taki. Tylko to nie kwantyfikuje tego dziecka, że to jest dużo lepsze, a to jest takie średnie krajowe, a to jest dużo gorsze, dlatego że jeżeli to, które ma ten zakładany potencjał, bo to jest, to jest ściema, tak? Potencjał troszeczkę mniejszy, jeżeli w pełni wykorzysta te wszystkie swoje umiejętności i ten cały swój potencjał, to wszystkie inne dzieci będzie wsysał nosem, tak? To zależy głównie od środowiska, jakie stworzymy temu dziecku, od takiego permanentnego poczucia bezpieczeństwa i tego zakładanego, że jak coś zrobię, to, to nikt mnie nie, nie tam ściągnie, że mi butelka po jakimś napoju upadła na ziemię. No to upadła, no i co się stało, tak? E, I w tym chyba leży problem, że staramy się od razu tym wszystkim dzieciakom i zanim pójdą do żłobka, i zanim pójdą do przedszkola, i, i w samym żłobku, przedszkolu czy w szkole, staramy się im na, narzucić pewne y, zakładane przez nas optymalne rozwiązania, optymalne zachowania, y, począwszy od tego, że dzieci muszą siedzieć po turecku. Z punktu widzenia terapeuty rozwojowego to jest jeden z najbardziej koszmarnych sposobów siadu, jaki tylko znamy. Jeżeli ktoś chce, to mogę to wytłumaczyć, ale to trzeba, trzeba było ze dwa dni Wam poopowiadać dlaczego. E, I tak dalej, począwszy od takich rzeczy, aż do, do tego, że, e, że po prostu e, nie możesz się przytulać do Zosi, tak? Albo że teraz rysujemy. A Zdzisław akurat wtedy nie chce rysować. I co wtedy zrobimy?
No musi, bo takie jest teraz przyzwyczajenie, jeśli chodzi o edukację, prawda?
No wcale Zdzisław nie musi. Tak. No.
Wszyscy muszą robić to samo, bo tak jest najłatwiej.
To samo, tylko, tylko teraz y, właśnie wkraczamy w to, o czym tak zawile zacząłem opowiadać. Jeżeli mamy ten zakres potencjału rozwojowego, y, dana Zosia, przepraszam wszystkie Zosie, na przykład jest w stanie uruchomić y, na przykład tę przestrzeń, w której cudownie nauczyła się analizować różne rzeczy i tworzyć z tego cudowne rzeczy. Zdzisław, wspomniany, e, oczywiście trochę tej przestrzeni Zosi łapie, ale generalnie nauczył się rozwiązywać problemy w trochę innej przestrzeni.
Plus dziesiątki różnych innych dzieci. I robi się taki miszmasz, z którym pedagog nauczania początkowego po prostu boli głowa i nie jest w stanie sobie poradzić. Cały problem polega na tym, że to jest nasz pieski obowiązek, żeby dać każdemu dziecku możliwość rozwiązywania różnych problemów w jego a, specyficzny, czasem przez nas nie do końca możliwy do zaakceptowania sposób. I, e, i to jest to tworzenie różnych modeli zachowania, różnych sposobów, które prowadzą do, do kreatywnej zabawy, do tego, żeby oni się uczyli między sobą właśnie takiego szacunku dla siebie, tak? Zosia obchodzi przeszkodę albo odwrotnie, a Zdzisław po prostu ją dewastuje, a Wojtek ją po prostu przeskakuje, tak? I tak dalej, i tak dalej. Każde z tych rozwiązań, sorry, jest absolutnie w stu procentach równie uprawnione. Tylko i nie możemy krzyczeć na dziecko, które po prostu przeszkodę zdewastowało, bo najwyraźniej to jest jego sposób rozwiązywania problemów. A to, że ono, ten sposób może nie być do końca, do końca akceptowalny, no to już jest nasz, nasz obowiązek, żebyśmy pokazali, że nie zawsze dewastowanie przynosi najlepsze rezultaty, tylko na to sobie trzeba pozwolić, a najczęściej to się kończy karaniem tego dziecka. To mi się podoba w Alilo, że, że tak jakby daje, e, e, tak jak oglądaliśmy nagrywane dzieci, daje możliwości rozpoczęcia analizy danego przedmiotu czy zabawy z kilku różnych, kilkunastu różnych stron. Tak? Jeden od razu zaczyna naciskać przyciski, bo się napatrzył na mamę i tatę, tak, tu, którzy zasuwają tam es em esy od rana do wieczora. Inny patrzy, dlaczego się te uszy e, świecą i dlaczego jedno się świeci, a drugie się nie świeci. To jest, powstaje fundamentalne pytanie, dlaczego jedno ucho się świeci, a drugie nie. Super ekstra pytanie, na którym nie jeden złamał zęby i tak dalej, i tak dalej. Inny zaczyna się bawić ogonkiem, bo zaczyna patrzeć, że od tego, od tego się wszystko zaczyna, bo jak się nie przekręci ogonka, to się nie włącza i do widzenia. I tak dalej, i tak dalej. I, i to jest dla nas taka fajna nauka, że powinniśmy dać dzieciom czas, tak jak mówiłaś zresztą. Powinniśmy dać przestrzeń, tak żeby mogły najpierw pokazać nam, kim one są, A, a dopiero potem dać nam okazję do, do tego, żebyśmy rozwijali ich własny model kreatywności, ich własny model zabawy, ich własny model badania, ich własny model tworzenia, e, taki, który będzie przynależny ich własnym cechom rozwojowym. To jest bardzo fajna zabawa, tylko wymaga bardzo dużo czasu i wymaga bardzo dużo zrozumienia e, i zaufania ze strony rodziców, bo to nie zawsze jest prosta droga.
Oj, tak się zgodzę z tym, ale też cieszę się, że mamy takie narzędzie jak e, króliki e, i właśnie zabawki edukacyjne Alilo, które dają tą przestrzeń, dają tą otwartość i to, o czym wspomniałeś, odciągają troszeczkę od tych ekranów, które teraz są e, nagminne już od najmłodszych lat. No to moglibyśmy rozmawiać kolejny dzień o tych kwestiach, ale też staramy się wspierać i budzić świadomość wśród nauczycieli i pedagogów właśnie poprzez proponowanie zabaw, zabaw multisensorycznych, na przykład w projektach edukacyjnych, w programach jak Królicza Łapka, gdzie pokazujemy, jak można tą zabawkę wykorzystać.
Mhm. Mhm.
Oczywiście jest to propozycja i tylko inspiracja, bo każdy nauczyciel, każdy pedagog, każdy rodzic, jeżeli poświęci ten czas swojemu dziecku lub też dziecku, z którym pracuje, to w momencie odnajdzie ten potencjał i dziecko również pokaże mu ten kierunek. Wtedy trzeba się faktycznie zatrzymać, zrobić tą pauzę, odejść na chwilę, poobserwować i podążać w jednym kierunku.
Mhm.
Mam nadzieję, że my kroczymy w tym samym i, i ta przyszłość, która dzisiaj się rozpoczyna, będzie w dalszym ciągu taką rewelacyjną współpracą na różnych polach.
Dokładnie tak.
I jeszcze raz dziękuję za miłe przedpołudnie, za rewelacyjne dzieciaki i za szereg osób, które nas tutaj wspierały i pomagały obecnością i, i duchem.
Zapraszamy częściej.
Będziemy.
Na razie.
Dzięki, pa.